Przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. La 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 la. Otwórz oczy, patrz.
Hej, hej, witajcie w kolejnym vlogu. Eee, w dniu dzisiejszym pokażę Wam jeden fajny gadżet, który będzie zamontowany do Citrovana. Nie tylko, bo można będzie go demontować i po prostu przekładać do innych samochodów i tak dalej. A tym gadżetem, który, który właśnie przyjechał z Chin, na który czekałem ponad dwa miesiące, jest nic innego jak wyświetlacz z Android Auto. Głównie Android Auto, bo też obsługuje Apple CarPlay, czyli jak ktoś ma y, iPhone'a. E, co on ma jeszcze? Wbudowany transmitter, który może się połączyć ze zwykłym jak gdyby radiem, który jest w samochodzie. Ustawiamy tylko częstotliwość. Tam w instrukcji pewnie będzie podana ta częstotliwość. Ustawiamy sobie w radiu tą właśnie częstotliwość i ona na zasadzie właśnie wysyłania fal o tej częstotliwości łączy się ze zwykłym, normalnym radiem. A yy, bezprzewodowo yy, można połączyć się z Androidem, czyli Android Auto, tak jak mam w tym moim nowym Peugeocie. Zaraz zobaczymy, co tu w środku dał nam Chińczyk. <clears throat> Instrukcja, zaraz sobie to poczytamy, zobaczymy. Tu jest uchwyt. Uchwyt na szybę z takim ramieniem wysuwanym. Yy, ramię nie dość, że tu jest wysuwane w ten sposób, to jeszcze jest uchylane. Czyli można, można jeszcze w ten sposób odchylić i tam powiedzmy przy oknie na przedniej szybie to przymocować i sobie tam wyregulować, żeby to jakoś było widać. Drugi uchwyt, który tutaj jest w zestawie, to jest taka, taki statywik.
Ja chyba właśnie z tego statywu będę korzystał. Tam, gdzie w Citrovanie jest taki mały globusik na środku, on będzie zdemontowany i właśnie coś takiego hmm, będzie zamontowane. Tu do tego jest fajny taka, taka naklejka dwustronna, przystawka, nie przystawka, tylko taka, taka gąbeczka dwustronna. Z jednej i z drugiej strony ładnie. Ona jest docię-, docięta dokładnie do, do tej podstawy tutaj, także się przyklei do podstawy i później w samochodzie, żeby ona nie spadła. Co tu nam Chińczyk daje? Daje nam kamerę, kamerę cofania. O, w Citrovanie właśnie ona się przyda, ponieważ ciężko jest manewrować do tyłu. Już dawno chciałem tą kamerę zamontować. <clears throat> Co tu damy? Co tu jeszcze nam daje Chińczyk? Tutaj mamy, co my tu mamy? A, mamy, ciężko mi jest jedną ręką to. O, może tak. Mamy zasilacz pod U S B, pod ten normalne gniazdko, gniazdo zapalniczki i wyjście dwa U S B od razu z tego. Także to też fajnie jest. No i tu bezpośrednio do urządzenia. To jest, nie wiem, do jakiegoś połączenia audio. O, to prawdopodobnie jest do kamery. Tak, przejściówka z takiego na, na, na takie malutkie, yy, na małego jacka. To, co to jest? A, to jest ten uchwyt do, do, do tego, tutaj do tej kulki, żeby włożyć i będzie można jeszcze sobie regulować góra, dół i lewo, prawo. Dobra. Mamy bardzo długi kabel do, do kamery, czyli właśnie, żeby przeprowadzić do tyłu do tego, do tej kamerki. No i gwóźdź programu, cały ekran. Ekran, no dość duży, dość duży, bo tak mniej więcej patrzyłem, to tak trochę większy niż telefon, dłuższy, taki szerszy pra-, praktycznie yy, szerokość, nie wiem nawet jaką ma przekątną, kurczę, ile cali, ale sobie tutaj otworzymy manuala. Jak to, o, wszystko jest pokazane, jak przeprowadzić kamerę, jak podłączyć yy, do wstecznego, czyli jak załączamy wsteczny, to od razu się nam pojawia automatycznie sygnał i się włącza ta yy, Tutaj podgląd tej kamery. O, tutaj jest dziewięćdziesiąt dwa przecinek trzy megaherca. Tak trzeba ustawić radio, żeby ten transmitter działał. Yy, tak. A, można A U X, czyli to wejście, no ale to telefon musi mieć tego. Już teraz mało telefonów ma to wejście, żeby się połączyć. No ale wszystko przez Bluetooth działa też. No i tak jak widać, Android Auto yy, wireless, czyli bezprzewodowy. Zaraz sobie to podłączymy w Citrovanie i zobaczymy, zobaczymy jak to funkcjonuje. Na razie wiadomo, że bez tej kamery, chociaż sprawdzimy może jakość kamery. Zaraz tutaj podłączymy yy, sobie tutaj na, na chwilę. No ciekawi mnie, <clears throat> jaka jest przekątna tego. Hmm. To nic nie jest opisane. Specyfikacja. Mm-mm. No na razie tutaj nic nie wiadomo. Dobra, ale jak się gdzieś tam doczytam, to wam powiem, jaka jest yy, przekątna tego ekranu. I co tutaj mamy w tym ekranie? Tu mamy po lewej stronie złącza wszystkie. Czyli właśnie tutaj jest jedno zasilające, drugie jest z tej strony do tej kamery. Mamy U S B, czyli tu możemy pendrive'a jakiegoś włożyć z M P trójkami albo jakimiś innymi rzeczami. Mamy gniazdo karty S D, czyli możemy tu sobie pamięć jak gdyby rozszerzyć. I A V in, czyli wejście jak gdyby. Czyli można by było jakieś inne urządzenie typu odtwarzacz, nie wiem, cokolwiek podłączyć, żeby jako wejście, tak? No i od góry tu mamy przycisk włączenia, tak? Włącznik. Oczywiście nam się nie włączy, bo musi mieć zasilanie. Zaraz to zobaczymy, jak to działa. No i z tyłu jest właśnie to, to takie specjalne hmm, wejście na, na coś takiego, żeby można było się wsadza i przesuwa się w bok i to się zatrzaskuje i tak samo na tym uchwycie stojącym. Dobra, zamontujemy teraz ten uchwyt, weźmiemy sobie ten, <clears throat> ten zasilacz i pójdziemy do Citrovana, zobaczymy, jak to funkcjonuje.
No dobra, idziemy do Citrovana. Tu jeszcze w Citrovanie takie wykończenia doszły. Tutaj ładna już jest spoin, spoina przy przyłączeniu dachu z tym, z tą budą. Tak samo tutaj ten <clears throat> przód z jednej strony, z drugiej. Akurat skleiłem coś tym klejem, także tu nam ładnie to wszystko pociągnąłem. Także no już to ciekawiej wygląda, tak bardziej wykończony. Tu, tu jeszcze przyjdą takie listwy, które będą maskować tą, tą krawędź. I to fajnie to zasłoni. No dobra, ale my nie o tym. Idziemy sprawdzać do środka. Już mamy to. Na razie jeszcze nie jest przyklejony, ale mamy ten nasz monitorek. On będzie tu, zamiast tego globusa. Tu będzie sobie ten monitor yy, stał. Chociaż jeszcze zobaczymy. Ale tak chyba najbardziej tam będzie pasował. <clears throat> Musimy, żeby gniazdo tutaj zapalniczki, fajnie to wygląda, że, że są właśnie dwa dodatkowe U S B-ki z tego wychodzą. To jest super sprawa. Nie wiadomo jak szybkie, bo ja tu mam taką fajną ładowarkę bardzo szybką. Ale żeby to zadziałało, to musimy przekręcić yy, zapłon. Mamy zapłon. Może nawet go... O, już mamy ten.
To wojska.
Już mamy włączone.
No, to jest taki, bo z nikim nie rozmawiam z tym bo to jest między sprawa między mną a wojskiem.
Od razu. Ale super.
A to jak w ogóle doszło do tego właśnie wypracowania sobie zaufania? Nie wiem, zgłosiłeś się, czy to w organizacji tego, że sam służyłeś?
A, bo tu mamy radio od razu.
A, taj, tajne przez
To na razie nasze radio włączyło się nam tutaj te w samochodzie, ale zaraz sobie ustawimy tą, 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 ten transmitter. Tu jest F M, szukanie stacji. No dobra. Speaker on, off, czyli ten speaker tutaj z tyłu jest głośniczek. Też zapomniałem powiedzieć, tutaj z tyłu, tu. Dobra, my nie teraz nie o radio, tylko chcemy wyjść tutaj do, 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 do. O, tu jest F M transmitter. Hmm. Co my tu mamy? O kurczę.
Kalendarz, setup, clock, sound, S D, U S B, o, phone, phone link, Android, Auto Android i Mirror. Czyli można bezpośrednio mieć to, co yy, to, co będzie po prostu w telefonie. <clears throat> Ale chcemy Android Auto. U S B, oryginalny U S B kabel. A jeżeli yy, Bluetooth, Wi-Fi, Connect, można przez Bluetooth albo... O, i tu jest B T Name, S W L B T, PIN kod cztery zero. W telefonie musimy sobie tutaj odnaleźć hmm, Android Auto. No i dobra, mamy tu S W L B T, łączenie, hmm, kod wpisz, kod PIN cztery zero. Tak jak tam jest napisane. Zezwolić dostęp do wiadomości. Odmów. O! <laughs> I połączyło. <laughs> Ale zajebiście. No i mamy, kurczę, Android Auto. Tu mamy oczywiście telefony. Tu mamy Spotify. O, już ostatnie jakieś utwory. Czemu w offline działa? A, bo tu nie mam takiego zasięgu. Kurczę. No, wygląda to tak, że po prostu po załączeniu tego, tego ekranu musimy wybrać po prostu tutaj w Bluetooth, no wiadomo, żeby mieć bezprzewodowe. Jakbyśmy podłączyli przez U S B, to automatycznie by nam się połączył. Ale tak to musimy po prostu wybrać z urządzeń Bluetooth, które są na telefonie. <clears throat> No po prostu sobie ten, ten S W L tam trzydzieści sobie wybieramy na Bluetooth, żeby było połączone. On się załącza i, i od razu na telefonie mm, nam pokazuje tutaj. Teraz co bym chciał jeszcze uruchomić? No wiadomo, kamerka to chyba raczej nie sprawdzimy w tej chwili, bo bym musiał zasilanie dać jakieś tej kamerce dwanaście wolt. A nie mam tak za bardzo jak tutaj przeciągnąć jakoś, kurczę. No, no tak jak będzie podłączone do wstecznego, to automatycznie po wbiciu wstecznego będzie zasilanie do tej kamerki, także no jak będę montował to wszystko, to wam jeszcze nagram takiego vloga i pokażę mniej więcej, jak wygląda yy, z tej kamerki yy, wygląd, jak, jaka jakość jest tej kamerki. No a teraz jeszcze ten transmitter bym chciał tutaj uruchomić. To jest super, kurczę, normalnie jak w Peugeocie mamy to. Czyli to, albo tu mamy te aplikacje, co w telefonie, Google Mapy, kalendarz i tak dalej. Tu mamy mapę normalnie. No, teraz mamy taką małą tutaj y, jako Spotify, a tu mapa taka trochę większa. No i tak przeważnie się właśnie jeździ. Tu możemy sobie Spotify powiększyć. W każdym bądź razie yy, no i można jeszcze całą mapę mieć, nie? To rozszerzyć, rozszerzyć po prostu tą mapę. Nie wiem jak to normalnie w Peugeocie. Aha. Dobra. No można jeszcze tak zrobić, że będzie na całym ekranie, tylko nie wiem dlaczego mi to nie chce pokazywać. Aha, tu, dobra, na całą, na cały ekran mapa to po prostu mapa. <laughs> No to człowiek, kurde, się musi przyzwyczaić, bo jednak tam w Peugeocie jest trochę inaczej, że się przeciągnie palcem i się rozszerza ten ekran. No ale tak to można podróżować, kurczę, z telefonu sobie ustawia się, yy, gdzie się chce jechać i można cisnąć. Tak naprawdę mogłoby być w tym miejscu, tylko trochę zasłania mi yy, ten, te tutaj dane z komputera pokładowego. Muszę coś tu wymyśleć. Albo damy to po prostu tu do góry, no.
Zamiast tego globusa. No i też by było dobrze. Chociaż tu fajnie, fajniej to wygląda w tym miejscu. To jest petarda. A tam prędkość widać stąd, obroty widać. Yy, ile jest w baku, to można tak sobie się pochylić i zobaczyć. Temperatura jakby rosła, bo od, od dziewięćdziesięciu też tu już widać stąd. No, kurde, nie wiem, czy tak to nie, nie przywalę. Tak ciekawie to wygląda. Dobra, <laughs> bo was już trochę zanudzam pewnie tym vlogiem, ale jeszcze sprawdźmy. Hmm, sprawdźmy jeszcze ten transmitter. Teraz jak tu wyjść z tego? <clears throat> No dobra, rozpracowałem w końcu to. Tam oczywiście sobie ustawiamy, gdzie było transmitter, F M transmitter, sobie ustawiamy jakąś częstotliwość. Ja tu ustawiłem osiemdziesiąt osiem i sześć, tutaj jak widać na radiu. Później oczywiście jest tutaj zapamiętana ta stacja. Ona mi tu dalej leciała, dlatego że miałem traf. A traf to jest Traffic Auto. To są informacje o, na drodze, jak są jakieś tam roboty, jakieś wypadki i tak dalej. Dlatego mi szukało ten trafik kolejne jakby częstotliwości. Jak wyłączyłem ten trafik, to już zostało na tym, na tym, na tej częstotliwości osiemdziesiąt osiem i sześć. I teraz po prostu albo z telefonu, albo tutaj z pozycji Android Auto można sobie y, muzykę puszczać już po prostu, no. <laughs> No to akurat piosenka jakaś tam. No powiedzmy, że chcemy, nie wiem, Sting. <clears throat> A, nie będę tu puszczał, bo, bo ten, bo zablokuje, yy, YouTube zablokuje mi tą tutaj muzykę. No wiecie, na jakiej zasadzie działa yy, ten Spotify, także bez przesady. No teraz leci po prostu piosenka emeryta. <laughs> Nie wiem, to jakoś tam gdzieś znalazłem. <laughs> Może tu nie zablokuję tego, nie wiem, YouTube. Mm.
No najważniejsze, że można to po prostu puścić już tutaj z radia w samochodzie. Czyli bezpośrednio z telefonu jest połączone urządzenie. Urządzenie jest z, z radiem samochodowym, bezprzewodowo po częstotliwości i ze zwykłych głośników można słuchać muzyki. No to jest kurde petarda. W podróżowaniu oczywiście nawigacja. No to jest też super sprawa, bo ten telefon ciągle gdzieś tutaj kładłem, zawsze mi to, o, miałem taki, taką podkładkę na zakrętach, ona mi się przesuwała, nic nie było widać, przewracała się. A to się zamontuje jakoś tak na stałe i, i będzie, będzie fajnie to działało przy podróżach kolejnych. No fajnie, że można będzie po prostu zdemontować to w miarę szybko i przykleić na przykład do innego samochodu na ten przyssawek, bo są dwa uchwyty. No ten tu prawdopodobnie będzie uchwyt na stałe zamontowany. No i zobaczymy, co tutaj dalej z tego <laughs> wyniknie. Przeprowadzimy oczywiście tą kamerę do tyłu, żeby można było wspomagać przy cofaniu. A Wam jak się podobał ten odcinek, to dajcie jakąś łapeczkę, skomentujcie. Pamiętajcie, że, że te Wasze komentarze pozycjonują właśnie ten filmik i dają możliwość algorytmowi dotarcia do większej ilości osób. A na tym chyba polega, na, żeby, żeby kanał się rozrastał. <clears throat> Także zachęcam do komentarzy. No i co jeszcze? Na końcu Wam jeszcze powiem cenę, bo, bo <laughs> no cena jest petarda. No. Już niektórzy to, to urządzenie na, na swoim YouTubie, na swoich kanałach rekomendowali, ale one były bezpośrednio tutaj z Polski jakichś dystrybutorów, którzy na tym nieźle zarabiają, ponieważ urządzenie to, uwaga, yy, kosztuje sto osiemdziesiąt osiem złotych. sto osiemdziesiąt osiem złotych i macie, kurde, komputer Android Auto. Yy, jak ktoś ma iPhone'a, to yy, CarPlay też wszystko działa. Także no trzeba trochę poczekać, bo prawie dwa miesiące czekałem, z Chin to szło. Yy, już po opłaceniu cła i tak dalej, to wszystko wyszło sto osiemdziesiąt osiem złotych. Także no, no za takie urządzenie to chyba <laughs> no taniej się po prostu nie da. Nie da się. Tym bardziej, że w tych starszych samochodach no nie ma takich systemów, a, a, a wiadomo, że to bardzo pomaga.
Także zachęcam do takich modyfikacji i co, widzimy się za dwa tygodnie w niedzielę o godzinie dziesiątej. Trzymajcie się, na razie, cześć.